Jestem ambasadorką Tomi Cafe.
Dlaczego Tomi Cafe jest najlepsza na świecie?
Tomi Cafe jest najlepsza, dlatego że robi kawę, która mi się bardzo podoba. Kawa dla mnie to coś więcej niż tylko ziarna, to piękno kawy, którą robi właśnie Tomi Cafe.
Dzień dobry, skąd pan przyjechał?
Z daleka, po raz drugi.
Czym pan przyjechał?
Pociągiem, drugim pociągiem.
Jakim pociągiem? Dwa pociągi aż?
Dwa pociągi.
A skąd pan jechał?
No z Warszawy.
Żeby na mecz do Gliwic przyjechać.
No.
Tego się nie docenia na co dzień.
To drugi raz w ciągu tygodnia.
Ludzie, a co pan ma w walizce w takim razie?
Co w walizce?
Rzeczy osobiste?
A, notatki. Kupa notatek.
Dobrze.
<laughs>
Co się stało w głowę?
Nie wiem, chyba jakiś wariat mnie filmu.
Cześć. Witaj, Tatarku. Kto to za pan?
Kurwa, skała, rok, rozumiesz?
Co to za człowiek?
Kurwa, to jest skała, człowiek skała.
Się okaże. Skąd przyjechał?
To jest najlepszy dźwiękowiec, człowieku. Na Mazowszu.
Tak? Wydaje najlepsze dźwięki.
Zespół Mazowsze zawsze nagrywał.
<laughs>
Ja tylko tutaj normalnie na mecze przychodzę.
Nie, pan obsługuje całe nagłośnienie, tak? I telebimy.
Nie, telebimów nie.
A co pana łączy z tym panem?
A więzy rodzinne.
Jest rodziny. Czy to jest?
Hobby, o, hobby.
Hobby, hobby.
Hobby.
Tak. Tu swoje odpracował młody już, tak?
A, ja powiem inaczej, no.
Od momentu, kiedy jest nowy stadion.
Należy dbać o kadry.
Tak.
Jeżeli jest prawidłowe szkolenie od samego początku, może być efekt.
Czyli zwrócił się już, tak? Piastowi Gliwice ta inwestycja.
Oj, ile meczy było uratowanych, nie?
Znaczy, ja odpowiem, cały czas wolontariat, to musiał się zwrócić.
Tak. 100% wolontariat.
Jesteście baristkami. A na czym polega praca baristy? Czym się różni od osoby, która nie jest baristą i która sobie sama robi kawę?
Przede wszystkim na tym, że wiem, jak tą kawę zrobić. Jakie mają być proporcje mleka do kawy, jaka ma być proporcja wody do kawy, ile woda ma się lać, gramatura kawy, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jesteś dzisiaj sam w ataku, tak? Rozumiem, że Piotrek dzisiaj jest w ławce, ale...
No. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Nie, no myślę, że będzie dobrze, że pociągniesz, a Piotrek wejdzie i ci pomoże potem.
Tak?
Z kim grasz dzisiaj w ataku?
Zobaczymy, z Jorge, z Jorge.
Z Jorge, czyli bardziej ty będziesz, rozumiem, przebijał się siłą.
No, myślę, że tam będziemy się uzupełniać na zmianę.
Jak się czujecie przed tym meczem?
Bardzo dobrze.
Dlaczego?
No bo walczymy o mistrza.
My też.
No, ale my jesteśmy lepsi troszkę.
Czy po tym naszym sukcesie z tamtego roku bardziej można wierzyć w to, że się da pokonać Legię i najmocniejsze drużyny?
Oczywiście, my też w tamtym roku pokonaliśmy Legię po prawie 60 latach, Arkę po 13 latach na wyjeździe, także...
Chodzi mi o klasyfikację końcową, tak?
Tak, jesteśmy w stanie osiągnąć mistrzostwo w tym roku.
No, jak Piasta oceniacie w tym roku?
Jest do pokonania.
Cracovia się tam bardzo mocno tutaj obnosi, że są w stanie tutaj wygrać dzisiaj, a my chyba jesteśmy innego zdania.
No, oczywiście, że tak, nie? Gramy u siebie. Jesteśmy u siebie mocni, mam nadzieję, że to potwierdzimy dzisiaj, nie?
Piast Gliwice rok temu pokazał, że można wygrywać tą ligę takim drużynom ze środka tabeli jak Piast, jak była Cracovia. Teraz jesteśmy szczupka, czy to wam trochę ułatwia sytuację i powoduje taką większą pewność siebie w tym sezonie? Bo drugie miejsce to świetne.
Nie no, nie zapominajmy, że Piast to jest mistrz Polski. No to jaki średni zespół? No rok temu, 2 lata temu okej, walczyli przed, żeby nie spaść, ale tutaj wcześniej też byli wysoko w tabeli. No bo nie przesadzajmy, że to jest... Piast jest bardzo dobrze budowany, Waldek to poukładał i na pewno w tym roku też jest groźny, bo jak patrząc na samą ławkę, to widać, że to dobry zespół.
I pan, i trener Fornalik bardzo długo są w swoich drużynach, to pokazuje, że jednak taka stabilna praca i zaufanie daje to, że mogą być efekty, tak?
No ma to swoje zawsze gdzieś jakieś plusy. No trzeba mieć właściciela, który poprze, trzeba mieć ludzi, którzy stoją za i wtedy jest na pewno łatwiej.
Ławka rezerwowych w pełnej gotowości, tak?
Dzisiaj wchodzimy, jak będzie kontuzja. Na spokojnie.
Chciałem zapytać ciebie dzisiaj. Dzisiaj sobota, sprzątałeś dom?
Nie, żona.
Kto sprząta? Żona sprząta, tak? A ty dzisiaj możesz posprzątać na boisku dzisiaj.
No, mam nadzieję, no.
Jest sobota i normalnie w domu polskim ludzie sprzątają w domu. Limpian kasa.
A tylko sobota?
A wy? Kto sprzątał w domu?
<laughs> Sasy.
Kto sprzątał cię w domu? Kto?
Poniedziałek.
Ty sprzątasz? Codziennie?
Tak.
A ty?
To wszyscy sprzątamy. Ja, moja żona.
Kto sprząta? Żona czy ty?
Razem. Więcej żona, bardziej.
Rozumiem.
Niż ja, ale nie tylko sobota.
Mhm. Nie tylko sobota.
Nie, bo...
Codziennie?
Nie codziennie.
Nie brudzi.
Nie brudzi.
Żona nie brudzi, dlatego ty nie musisz sprzątać po niej.
Dokładnie.
A ty brudzisz?
Ja nie.
Już posprzątane.
Tak? Od kiedy?
No jest wieczór.
No ale kto posprzątał?
Mamusia. A kto?
Ej, serio? A twój pokój kto posprzątał?
Nie no, mój pokój sam się sprzątał.
No.
Pokaż mi temu górze, już jest dobrze?
Oczywiście.
Już się cały klub się martwi po prostu. Panie dietetyku, proszę powiedzieć mi na sobotni wieczór, co pan poleca do jedzenia?
Na sobotni wieczór?
Tak. Po ciężkim dniu, po ciężkim meczu.
Sałatkę z dzikim łososiem, bo już za późno, żeby coś, no, coś takiego poważniejszego.
Tak. Ale jak jest cały dzień ciężki, piłkarze mają mecz, ludzie mają, sprzątają całe mieszkanie, pracują w sobotę, to co na wieczór? Mogą coś sobie pofolgować, czy nie?
Piłkarze mogą, jak wygrają, ale reszta nie, bo będzie tyła.
Czyli nie można jeść na wieczór. A to po której godzinie nie można już jeść?
Czy się jeść można nawet i na godzinę przed snem, nie?
Tak?
Tylko
Nie tłusto.
delikatnie.
Ja nie mogę, bo Wychowawczyni kogo?
Wychowawczyni Wiki. Wiki, naszej ambasadorki.
Jakiej ambasadorki?
Marki Tomi Cafe.
Okej, a gdzie jest Wiki?
Na drugim piętrze i czeka na ciebie.
Tak? Ale to proszę
Musisz odwiedzić, to jest obowiązek. Nie mów mi, że nie wiesz, kim jest Wiktoria.
Muszę poznać Wiktorię, która jest ambasadorką Tomi Cafe.
Marki To chodź, idziemy, zobaczymy.
Ona jest baristką?
Nie.
To co ona robi?
No zaraz zobaczysz.
Boję się.
Najtrudniejsze zadania są przed nią.
Dobrze.
Gdzieś tu powinna być.
Gdzie jest Wiki?
Właśnie, tu. Kogo szukamy? Wiki.
Tu siedzi.
Wika.
Ze mną.
A tutaj jest. Cześć. Ja się spodziewałem kogoś mojego wzrostu, a tutaj...
No, na pewno urośnie tego wzrostu.
Cześć.
Dużo je.
Słyszałem, że jesteś ambasadorką Tomi Cafe,
Tak, jestem ambasadorką Tomi Cafe.
Dlaczego Tomi Cafe jest najlepsza na świecie?
Tomi Cafe jest najlepsza, dlatego że robi kawę, która mi się bardzo podoba. Kawa dla mnie to coś więcej niż tylko ziarna, to piękno kawy, którą robi właśnie Tomi Cafe.
Cześć chłopaki, skąd przyjechaliście?
Z Białegostoku.
Jaka jest wasza historia i co robicie w Gliwicach?
No, jesteśmy na stażu w Krakowie.
Czy już kończymy w sumie generalnie staż w Krakowie.
No, mamy ostatni dzień.
I będziecie teraz dzisiaj? Co robić?
Oglądać mecz.
Oglądać mecz, kibicować trudno powiedzieć.
I liczyć na dobry futbol.
Kibicować Piastowi, rozumiem.
Będziemy oglądać mecz.
Kibicować polskiemu futbolowi i dobremu widowisku.
O. Przepraszam, co pan myśli o Jakubie Holubek? Skąd się znacie w ogóle?
No, ze Słowacji, no tam bardzo dobry piłkarz i także musi wiecie zajebisty.
Ale pączkami.
Będziemy rozdawać dzieciom, jak zrobią tor przeszkód, bo był tłusty czwartek.
No, zaległy tłusty czwartek, mają dzisiaj dzieci, tak?
Tak. Dzisiaj jest ten, ostatki, nie?
Ostatki. Cześć, wy jesteście?
Ziomki! Rzeszów! Rzeszów!
Dlaczego ziomki?
Bo ziomki, bo fajni!
Pan jest bramkarzem, tak? Tak. To pytanie, dlaczego wychodzicie w bluzach, a nie w koszulkach? Without shirt.
Because it's cold outside.
A it's cold. Że zawodnicy Piasta wychodzili bez bluz w samych koszulkach, a zawodnicy Cracovii w bluzach, bo jest im zimno.
Boże, ja mam jakąś teorię do tego <laughs> wymyślić.
No, tak.
Przeceniasz moje możliwości.
Dlatego jedni byli niedogrzani, dokładnie.
Dobra teoria.
Kto dzisiaj wygra mecz? Pierwsze wspomnienie związane z Piastem Gliwice.
Pierwsze wspomnienie?
Tak.
O, to dawno temu, jeszcze na rowerze przyjechałem, na Pelikanie. Nie, no, przepraszam, na jubilacie, moi bracia mnie zaprosili, to miałem chyba 12, 11 lat.
To kiedy to było, ile lat temu?
Ile lat temu? 91 rok.
Wtedy mecz Puchar Polski z Lechem Poznań wtedy na stadionie dwudziestolecia. Wtedy wygrali, jeśli się nie mylę, 2-1. No to było te moje pierwsze, to było lata 70. chyba 8, jeśli dobrze pamiętam, 9 może, nie wiem, ale nie jestem pewien teraz.
O ludzie.
To było jak tutaj był stary stadion i przyprowadziłem Mateusza, który przyszedł tutaj na tą, nie wiem jak to nazwać, taki łuk, tam nic nie było, żadnej trybuny, nic. No i złapał bakcyla i poszedł do szkółki Piasta. No i jak zaczął chodzić, to ja się nakręcałem razem z nim.
Nie, ja już na nowym, Ale no pierwsze takie wspomnienie to świadomość tego, że dziadek był prezesem.
Aha, okej.
Ja kojarzę Piast Gliwice z tym, że tam jest mój jeden z bardziej ulubionych zawodników, czyli Gerard Badia.
Pierwsze wspomnienie to już było w szkole, w podstawówce.
O.
Był ten podział, wiesz, u nas chłopaków, Piast Gliwice, Górnik Zabrze. I to już wtedy gdzieś się wspomina. Sam Piast wspominam jeszcze na starym stadionie, bo biegałem w klubie. Piłką się w sumie bardziej zainteresowaliśmy chyba takim chodzeniem na mecz, jak syn dorósł. Do takiego wieku, żeby zacząć kopać w piłkę i nas zaciągnął na stadion, bo on bardzo chciał i my poszliśmy z nim. I od tego czasu cały czas jesteśmy z wami.
O, awans do Ekstraklasy, wybudowanie tego stadionu. Jak postawili pierwszy słup, to ja to specjalnie przyjeżdżałem, ja patrzyłem, jak to się wszystko wznosi.
Nie mogłem się oprzeć, po prostu patrzyłem, jak te mury idą do góry, kurde, nie? Także była piękna sprawa i potem ten stadion na otwarcie się przyszło z tą Wisłą Płock, myśmy wtedy przegrywali, ale nie było źle, daliśmy radę.
Ile lat już będzie?
Nie wiem, nie liczyłem, ale to nie jest tak, że 70-lecie mógłbym zrobić, ale na pewno kilkanaście lat spokojnie.
Ile lat kibicujesz?
Tak, 2 lata. Mój też ulubiony piłkarz, tak jak kolegi, ale ja od roku kibicuję.
Chyba to stary stadion był piękny, naprawdę. Tam było goręciej, było wszyscy pełno i mecz z Wartą Poznań i z Pogonią Szczecin, nowe reflektory wtedy, Jupitery.
Aha.
Pełny stadion, z Wartą Poznań też, nie udało się nawet, trzeba było stać na koronie u góry, oglądać. To było piękne wtedy, teraz trochę mało, ale wtedy było pięknie. Stara, stara, jak to się mówi, gwardia wtedy.
Tak, to czasy stare. Pozdrawiamy całą starą gwardię ze Starego Okrzei.
Mistrz jest najlepszym wspomnieniem.
Ale co konkretnie z tego mistrza?
Wiesz co, powiem ci, chyba najbardziej utkwił mi Jakub Szmatuła, kiedy obronił tego karnego.
Który moment?
To było coś wspaniałego, jak z Jagą wtedy graliśmy, jak dobrze pamiętam, nie?
Ten jak broniliśmy się przed spadkiem do samego końca, to był po prostu jak finał Ligi Mistrzów.
To jest Termalico.
<laughs> Tak.
Dobra.
Feta, byliśmy, widzieliśmy, było super. Ci kibice, ludzie, którzy wyszli do zespołu, żeby im podziękować, to było ekstra.
Oj tak, ten mecz z Jagiellonią.
Ostatni mecz.
To było po prostu roller coaster emocji. Rewelacja. No.
No mistrz Polski to było przeżycie, wie pan, myśmy się tu z kibicami, bo tu się zmienili kibice, ale byli tacy kibice, że myśmy się wszyscy popłakali. Ze szczęścia.
Tak.
Naprawdę pierwszy raz przeżywałem takie coś, że moja drużyna zdobyła mistrza kraju, mistrza Polski. No coś pięknego.
No to ten karny obroniony przez Kubę Szmatułę to chyba z Jagą było, tak?
Tak.
To było chyba najlepszy, jeden z lepszych meczy, który widziałem. No a tak poza tym, no mistrzostwo, nie? No wiadomo. No to przecież tego się nigdy nie widziało. Ja tego nie widziałem wcześniej, więc historia.
No, wspominam dużo takich zawodników, do takiego Podgórskiego, Wojtek Kędziora, który wrócił z powrotem do Piasta, będzie się tam zajmował chyba, jeśli dobrze przeczytałem, a w Akademii będzie tak, będzie grał w drugiej drużynie Piasta na razie. No fajnie, Podgórski, świetny zawodnik. No było tam paru zawodników jeszcze i człowiekowi to wyleci, Kałużyński, Bodzio, no było fajnie. Także jest co wspominać, na tyle lat jest co wspominać.
Czego życzycie Piastowi na 75-lecie po kolei, tak?
Samych mistrzostw świata.
75 lat to dużo?
Bardzo dużo. Ja mam 70, do 75, rany boskie. Ja już tyle lat żyję.
Do boju!
Ja jestem tutaj dla mojego kuzyna Mariusza.
Niedobry orzeł. Tam orzełek trochę przeszkadzał, tak?
No właśnie, taki niegrzeczny orzełek.
No serio, w tych bluzach wychodzą cały czas.
Muszą być cały czas rozgrzani.
Co u was słychać?
Po staremu.
Co dzisiaj się dobrego dzieje na boisku?
Ciężko ich przejść niestety, ale myślę, że dadzą radę w końcu.
Zbyt dużych emocji nie ma.
Teściowa na stadionie kibicuje razem z nami. Jest to wierny kibic od zawsze, można powiedzieć.
Wspaniałe są teściowe.
Och, powiem ci, <laughs> najlepsze.
Nie znudziło się panu jeszcze.
Czemu się miał znudzić?
Fajnie jest dalej? Nie marznie pan?
Nie zmarzłem.
A jak Piast gra dzisiaj?
Proszę?
Jak Piast gra?
Przeciętnie.
A kto wygra?
To się okaże.
Dzisiaj 3 punkty.
Dobra, koniec plotek, przepraszam. Chciałem naszą nową strefę nagrać. Jak wam się podoba?
Śliczna jest.
A o czym rozmawialiście?
Nie muszę powiedzieć.
Serio?
Polski erotyk polecam.
Tak?
If you know what I mean.
Tam są brzydkie sceny, słyszałem. Tak?
Jeśli ktoś ma 30 lat i to są brzydkie sceny, to proszę pana.
Nowa strefa tutaj widzę. Wszystkie ładne.
Bardzo przytulna.
Skanował pan kod QR
Dokładnie. Jesteśmy na stronie Franka. Wpłać teraz. Karta płatnicza.
i można zapłacić od razu, tak?
Wspieramy Franka w zebraniu prawie 10 milionów złotych. Razem z Piastem Gliwice zapraszamy do wpłaty wszystkich kibiców Piasta Gliwice.
No tak. Wiki, prawie wygraliśmy. Co ty na to?
Fajnie, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że wygramy.
Mamy to. Gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Pierwsza bramka po pierwszej asyście. Co ci mam powiedzieć? No by tak dalej.
No cieszy, cieszy, szczerze mówiąc, no to jest jeden z fajniejszych wieczorów dla mnie. Pierwsza bramka w Ekstraklasie jeszcze dająca zwycięstwo, no to naprawdę jest coś fajnego dla mnie, fajne przeżycie. Szybko na pewno tego nie zapomnę.
Co było najcięższe w tym meczu teraz?
Pierwsza połowa, na pewno. Bo myślę, że Cracovia miała pod kontrolą ją, my w drugiej. No w szatni powiedzieliśmy sobie, że musimy wyjść odważnie w ten mecz. Strzelimy jedną bramkę i tyle może wystarczy. No i tak też się stało.
Jak dla ciebie ważna jest ta bramka?
Bardzo ważna. Mam nadzieję, że teraz łatwiej przyjdzie mi zdobywanie kolejnych.
Zobaczymy, co na to kibice.
O, graty!
Co to?
Ja tylko po wodę. Izotonik.
Schowałeś sobie izotonik? Serio?
Na meczu wyrzuciłem za daleko, musiałem teraz podnieść.
Przydał się przynajmniej.
Przydał się, no.
No u siebie jesteście nie do pobicia.
No, jesteśmy mocni na pewno. Dobrze się czujemy na tym boisku u siebie. Mamy swoich kibiców, także to jest też na pewno duży plus i cieszymy się, że dobrze tak nasza ta gra wygląda tutaj. Chyba tak do Jorge uderzył i tam mało brakowało, żeby zdobył drugą bramkę. Myślę, że już wtedy naprawdę byłoby spokojnie, bo to końcówka meczu była. Ale wygrana także cieszy.
Super.
Brawo Seba! Brawo Seba! Trzymaliśmy za ciebie kciuki dzisiaj. Brawo chłopaki!
Brawo, brawo Seba i tak dalej!
Tak jest! Brawo Seba, dobrze! Dobrze!
Super! Milan super!
Ile uśmiechniętych twarzy policzyłeś?
Nie, nie naliczyłem tego, ale po wygranych przeważnie tak jest, każdy uśmiechnięty, zadowolony. Tak jak my, no normalne.
Brawo! Seba, super!
Dobra.
Panie Andrzeju!
Fajnie młody, super, super, Piękną bramę strzeliłeś.
Jaka bramka była. Dzięki. Możemy
Chodź tu, Sebastian.
Zobaczymy,
Sebastian, gratulacje.
Gratulacje, super.
Od rozgrzewki wiedziałem. Od rozgrzewki wiedziałem, że tu siedzi, bo byłem.
Tak byłeś, siedziałeś?
Do łączenia będzie Seba?
Będzie Seba, tak.
Dobrze.
Seba. Nie wiem dlaczego, ale tak wymyślili w Warszawie. No.
A, hej. Już. Tam do rogu od razu. Dobra, dobra.
Po raz pierwszy w naszej telewizji. Jak masz na imię?
Patrycja.
Patrycja, co ty poczułaś, jak on strzelił tą bramkę?
Ojejku, jestem bardzo szczęśliwa, naprawdę.
No ci nie poznał potem, jak wychodził, czy nie mogłeś się od niego dobić.
No nie ten. No w takim szoku był na pewno też. No ale cieszymy się, oby tak dalej. Rzadko strzela bramki, trzeba przyznać. No ale jak strzeli, to trzeba się cieszyć.